Szczęść Boże. Z mojego biura w Rzeszowie konferencja przeciwko dyskryminacji, przeciwko segregacji sanitarnej. Posłowie i samorządowcy, radni, działacze polityczni i społeczni za zachowaniem równości obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, równości wobec prawa, przeciwko dyskryminacji ze względu na na przykład fakt poddania się bądź nie poddania się jakimkolwiek procedurom medycznym. Ze mną pan Andrzej Szlęzak, eksprezydent Stalowej Woli, radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego, który w najbliższych dniach wystąpi z inicjatywą powzięcia przez Sejmik uchwały w tej właśnie sprawie.
Witam.
Za chwilę oddam głos panu prezydentowi, a wspomnę jeszcze i o tym, że towarzyszą mi Jacek Ćwięka, Tradycyjne Podkarpacie, i pan Marcin Dec, Rzecznik Praw Pacjenta, stowarzyszenie, którzy również kierują w tej sprawie korespondencję, którą tutaj zreferujemy. Głos ma pan Andrzej Szlęzak.
Witam Państwa. Dziękuję, Panie Pośle, za zaproszenie na tę konferencję. Myślę, że to sprawa o fundamentalnym znaczeniu dla nas wszystkich. O takim znaczeniu według mnie, czy jesteśmy w swoim państwie, czy jesteśmy w państwie, które na pierwszym miejscu stawia nasz interes, nasze zdrowie, opiekę nad nami, gwarancję bezpieczeństwa dla nas, czy też jesteśmy w rękach, trudno mi to określić, kogoś, kto dba o interesy jakichś międzynarodowych korporacji, nie wiem, koncernów farmaceutycznych, czy może jakichś międzynarodowych instytucji, które chcą pozbawić nas prawa decydowania o sobie. Proszę Państwa, sprawa szczepień. Ja nie jestem przeciwko szczepieniu. Ja jestem w tej największej grupie ryzyka, jeżeli chodzi o zachorowanie na koronawirusa, i ja bym się zaszczepił. Tylko jedna rzecz. Chciałbym mieć gwarancję, że ta szczepionka, która będzie mi zadana, będzie w pełni bezpieczna. Niestety takiej gwarancji nie mam. I co gorsza, no rzecz absolutnie niezrozumiała, jakby kłócąca się z istotą państwa, zwłaszcza z istotą państwa polskiego, gdzie Być może ja będę musiał się zaszczepić, ale ani producent szczepionki, ani polskie państwo, wszystkie służby, instytucje, ministerstwa itd., itd., jak również opieka medyczna w Polsce nie dają gwarancji bezpieczeństwa. Jeżeli coś mi się stanie po tej szczepionce, ja jestem zupełnie bezradny. Szanowni Państwo, w lepszej sytuacji jest kolczykowane bydło, bo nasza sytuacja w tej mierze zaczyna się do tego sprowadzać, do sytuacji kolczykowanego bydła. Będziemy zaszczepieni, to tak jakbyśmy dostali ten kolczyk w ucho, będziemy kontrolowani, będziemy ewidencjonowani i nasze prawa mogą być w związku z tym ograniczone. Jeżeli na skutek nieprawidłowej szczepionki padnie bydło, to jego właściciel ma środki prawne, żeby się odwołać i bronić swoich interesów. My takich środków nie mamy, bo już ustawowo jest powiedziane i zapisane, że żadna instytucja za skutki negatywne, uboczne tych szczepionek nie odpowiada. Na razie mówi się o tym, że one mają być dobrowolne, ale tutaj jest metoda znowu taka, jak to się mówi, dla osiołka. Kij i marchewka. Kij i marchewka. No to marchewka polega na tym, że jak się zaszczepisz, to może nie będziesz musiał nosić maseczki. Marchewka polega na tym, że jak się zaszczepisz, to jak to w uczonym języku rząd mówi, dostaniesz jakieś benefity. A kij polega na tym, że jak się nie zaszczepisz, to już teraz też padło takie hasło, to nie dostaniesz 500+. A może twojego dziecka nie będą chcieli przyjąć do przedszkola, a może nie będziesz mógł załatwić żadnej sprawy w urzędzie, czy to gminnym, czy administracji państwowej. I taka polityka jest wobec nas stosowana. No, traktuje się nas jak jakiś, no, dochodzi do pewnego zezwierzęcenia w traktowaniu nas przy całym szacunku dla zwierząt. I temu się trzeba przeciwstawiać. Temu trzeba bronić swoich praw. I ja apeluję z tego miejsca jako samorządowiec z ponad 20-letnim doświadczeniem, żeby samorządowcy, żeby burmistrzowie, wójtowie, prezydenci jasno stawiali sprawę. Nie będziemy dyskryminować naszych obywateli, naszych wyborców, naszych rodaków z tego powodu, jeżeli nie będą się chcieli zaszczepić. Nie będziemy stwarzać żadnych utrudnień w funkcjonowaniu administracji samorządowej pracownikom tej administracji, którzy nie będą się chcieli zaszczepić. Wszyscy będą na równych prawach mogli korzystać z instytucji, z urządzeń, to wszystko, co zależy od samorządu. I w tym samym miejscu chciałbym zaapelować również do mieszkańców województwa podkarpackiego. Proszę Państwa, pytajcie, naciskajcie swoich radnych, swoich wójtów, burmistrzów, prezydentów, swoich starostów, czy chcecie nas dyskryminować.
Czy chcecie nas dyskryminować? Czy będziecie nas bronić, czy będziecie nas dyskryminować? Stawiajcie tę sprawę jasno. Czy będziecie nas bronić, czy będziecie nas dyskryminować? Musimy się bronić. Nie możemy się dać traktować jak zakolczykowane bydło. Dziękuję.
A tymczasem do wszystkich rad gmin w naszym województwie, ale także w innych województwach, jak Polska długa i szeroka, wpływają petycje w tej sprawie, wpływają projekty uchwał. Taki projekt uchwały rozesłało do gmin podkarpackich, rozesłała Fundacja Tradycyjne Podkarpacie Jacek Ćwięka.
Dzień dobry Państwu. Fundacja Tradycyjne Podkarpacie powzięła inicjatywę przesłania do każdej rady gminy, do każdej rady miasta na terenie województwa podkarpackiego petycji oraz projektu uchwały w sprawie zagwarantowania równości traktowania wszystkich obywateli, mieszkańców, równości wobec prawa. Ja zacytuję fragment tego projektu uchwały. Zgodnie z artykułem 32 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej wszyscy są równi wobec prawa. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. W związku z powyższym za niedopuszczalne uważamy jakiekolwiek działania władz międzynarodowych, krajowych czy lokalnych, wykluczające społecznie mieszkańców miast i gmin z powodów rasowych, z powodów religijnych, medycznych czy sanitarnych. O tej treści projekty uchwał zostały rozesłane do wszystkich rad gminnych w całym województwie, do 160 ponad gmin i rad miast na terenie województwa podkarpackiego. Wzywamy, apelujemy do radnych, do wójtów, do burmistrzów, prezydentów, aby podjęli ten projekt podczas obrad najbliższych sesji rad gminnych, miejskich. A także apelujemy do wszystkich mieszkańców, aby właśnie pytali swoich radnych, aby pilotowali tą sprawę, w jakim etapie jest w tej chwili ten projekt, czy jest on w ogóle podjęty przez rady gminne i miejskie i czy będzie procedowany zgodnie z przewidywanymi przepisami.
Że nie jest to przejaw jakiejś nadwrażliwości, czy może pieniactwa politycznego, partyjniactwa. Tego dowodem jest niepokój, który również korespondencyjnie, formalnie deklarują różne środowiska, różne organizacje społeczne. Z nami jest pan Marcin Dec, reprezentujący Stowarzyszenie Podkarpacki Rzecznik Pacjenta. Bardzo proszę.
Dzień dobry. W związku z tym, że zwróciła się do nas bardzo duża grupa ludzi, która czuje się zagrożona przyjęciem niezbadanej szczepionki, czuje się niepewnie, myśmy jako stowarzyszenie wystąpili do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów o udostępnienie dokumentów, na jakiej podstawie została wybrana ta czy inna szczepionka. Chcielibyśmy tutaj postulować o utworzenie białej księgi, żeby były udostępnione wszystkie badania, które doprowadziły do podjęcia decyzji o zakupie tej czy innej szczepionki. Chodzi nam o to, żeby dziennikarze, eksperci, ludzie mogli się zapoznać z tymi dokumentami i sprawdzić sami, czy ona jest bezpieczna, czy nie.
Szanowni Państwo, pytania nadsyłają organizacje społeczne. Jako poseł Ziemi Podkarpackiej wystosowałem już szereg tygodni temu, wystosowałem całą listę takich pytań do ministra. W ostatnich dniach otrzymałem odpowiedź. Odpowiedź, którą trudno doprawdy inaczej określić niż jako bezczelną. Bezczelną. <laughs> Mianowicie pan minister na ponad 20 pytań, bardzo konkretnie postulujących wyjaśnienie tych kwestii, pan minister odsyła mnie do swojej narodowej strategii szczepienia, tak? Którą oczywiście przeczytaliśmy, przewertowaliśmy od początku do końca i na nią z naszej strony odpowiedzią jest, i to Państwu polecam, stanowisko Korony, stanowisko Konfederacji Korony Polskiej w tej sprawie, publikowane na naszych stronach i kolportowane po linii Konfederacji, jest stanowisko Konfederacji Wolność i Niepodległość. Skondensowany, treściwy, ale dość obszerny dokument, który konkretyzuje zastrzeżenia. My, szanowni Państwo, stwierdzamy wyraźnie, ten projekt nazywany obłudnie przez władze narodowym programem szczepień, jest to projekt nielegalny, pozbawiony podstaw prawno-ustrojowych, ponieważ jest on nie do pogodzenia z chociażby konstytucyjną gwarancją niebycia poddawanym eksperymentom naukowym, eksperymentom medycznym. Jest to wszystko nielegalne, ale jest to również niemerytoryczne.
To nie jest medycyna, to nie jest lecznictwo, to nie jest opieka zdrowotna, to jest polityczne znachorstwo i akwizycja towaru, który stręczą nam władze Najwyższe Rzeczypospolitej Polskiej. Nie mamy, szanowni państwo, obrony ze strony Warszawy, ze strony rządu, także prezydenta, który dzisiaj przyjmuje do akceptującej wiadomości ten program, który jutro ma być przyjęty przez Radę Ministrów. Nie ma obrony w większości parlamentarnej. Niestety od prawa do lewa mamy szeroką koalicję pandemiczną, która firmuje odzieranie Polaków z ich praw konstytucyjnych, praw obywatelskich i wystawia wszystkich Polaków na ryzyko tego jednego wielkiego eksperymentu medycznego, który się tu kroi. Zwracamy się zatem do władz samorządowych, zwracamy się do władz rad, gmin, powiatów. Pan Andrzej Szlęzak wniesie tę sprawę na Sejmik Województwa Podkarpackiego i mam nadzieję, że swoim przykładem pociągnie innych samorządowców w innych województwach. To jest absolutnie konieczne, niezbędne, żebyśmy, szanowni państwo, w tej sprawie nie milczeli, żebyśmy nie czekali na tragedie, które wynikną z tego projektu, żebyśmy już teraz zgłaszali nasz sprzeciw, ponieważ ta sprawa jest nie tyle podejrzana, nie tyle rodząca niepokoje, ile po prostu oparta na nierzetelnym działaniu, dezinformowaniu społeczeństwa. To jest oparte nie na ustaleniach naukowych, ale na hasłach propagandowych. I na to nie zgódźmy się. Tu u nas na Podkarpaciu mam nadzieję, że także i reszta Polski pójdzie z nami, a projekty uchwał zawarte w petycjach spływają do rad także i waszych gmin, a zatem rodacy, przyjaciele, obywatele, to wy wykażcie zainteresowanie tą sprawą. Jeśli sami nie siądziecie do komputera po to, żeby napisać waszą petycję, wasz projekt uchwały, co również możecie uczynić. Każdy może taką petycję wnieść, każdy może wnioskować o przyjęcie przez Radę Gminy, Powiatu czy Sejmik Wojewódzki przez siebie postulowanych uchwał, ale jeśli nawet byście tej pracy nie podjęli indywidualnie, to skorzystajcie z tego, że inni już ją wykonują i przejawcie zainteresowanie biegiem tej sprawy. Zwracajcie się do waszych sejmików, do waszych rad, do waszych wójtów, burmistrzów, prezydentów, do waszych radnych, posłów, senatorów. Zwracajcie się z konkretnym pytaniem.
Kiedy procedowane będą petycje spływające do władz samorządowych w tej sprawie? Trzeba, żeby Polacy nie milczeli. Dziękujemy za uwagę. Ciąg dalszy nastąpi.